Cześć widzowie, siemano. Co? Wiem, że może wam się już nudzi to prasowanie i tak dalej, ale słom i jak będę pracować z innych pól, już nie będę pokazywał, ale chciałem wam pokazać, jak pracuję oto ten mój eksperyment, czyli ta trawa z owsem, jak sposialiśmy ją sobie. Więc tu sobie wjedziemy o tak, o tak o, bo na początek, no tu się w pole drugie. I o, i jak ja to prasuję, chcielibyście pewnie wiedzieć. Więc ja to robię tak, że pół tego, pół, jak już mam połowę prasy słomy, to wjeżdżam w trawę i to chodzi o to, żeby pele wyszły takie, no jak siano, no bo innego roku to ja to inaczej robiłem, tylko że teraz będzie ten, będą krówki, to tej trawy trochę więcej jest potrzebna niż, no bo ja to robiłem przed świnią, tam to bo oni zawsze mieli jakąś tam frajdę sobie, że sobie tam mogą pogrzebać w tym i takie tam. A teraz dla krów to wiecie, jedna pelka idzie dla świni, reszta dla krów, bo samych łąk nie starczy na cały rok. Na cały rok. O, jak z tej pelki nie wyjdzie nam trawa, to to będzie dla pociupania dla świń, ale ta nie wyjdzie chyba, nie, nie ma szans. Nie ma szans. Nie, dobra, i pyk. O, i to, i taka o właśnie, ta, i idzie ona właśnie do, ona idzie do świń, żeby miały z tego frajdę, że mogą tam sobie pogrzebać tu i ten, tutaj jest kłos, tutaj ten, tutaj jest trochę trawy, tutaj trochę, no, oj, no wiecie, o co chodzi, póła trawy gdzieś uderzą, no. To jest dla świni po prostu frajda taka, co ona znajduje w tym pokarmie. Więc ja co roku tak robię, znaczy najpierw to mnie nauczył tego tata, później zacząłem to robić trochę ja, trochę tam mi tata podpowiadał, a teraz to już sam raczej. Tam, no, jak jakieś nowe uprawy wchodzę albo coś, tam tata mi doradza czasami, ale tak to teraz gospodarstwo to sam prowadzę. Szczególnie, że tata już w starszym wieku. Co, teraz lekarze prawie, no, lekarze cały czas, wszystko, chory już tata, więc po prostu no, ja teraz przyjąłem tą gospodarkę. Jej nigdy nie sprzedam.
Znaczy nigdy nie mów nigdy, chyba że sytuacja tego wymusi, ale dopóki sytuacja finansowa będzie taka, jaka no jest, to gospodarstwo nadal będzie, a jak coś się tam zmieni, tłuki czy coś, no to niestety. I już mamy dwa paloty tutaj, czyli będzie tak. Jeden dla świnek, jeden dla krówek. Cy, cy, cy. Cy, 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 cy. Cy, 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 cy. Cy, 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 cu, cy, cy, cy. Hej, na, na, na. Hej, na, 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 bo ty lubisz nektar z banana. Rozpływa ci się w buzi i masz to piękno, jak piękne Francusy. Hej, na, na, na. Hej, na, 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 co ty lubisz? Nektar z banana. Hej, na, na, na. Hej, na, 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 bo ty lubisz nektar z banana. No, tak się... Czasami jak się człowiek zamyśli, to... No, głupoty różne się śpiewa, mówi. O, i pyki tu wjeżdżamy. Dobra. To już będzie kolejna gra. Dobra, ja się z wami żegnam, jadę dalej pracować do tej dziewiątej, a później widzimy się na odcinku z dalszej części żniw po prostu, a ja no to prasa i cześć. Dobra, jedę na kolejne poletko, a wy trzymajcie się, siema.